Jest technologia, która uczyniła nasze życie bezpieczniejszym. A potem jest technologia, nad którą dziś możemy tylko kręcić głową. Wyobraź sobie. Urządzenia, które kiedyś stały niemal w każdym europejskim domu. Telewizory, zegary, grzejniki, a nawet rzeczy, które miały chronić nasze zdrowie. Nikt ich nie kwestionował. Nikt nie podejrzewał, że były powolne, niewidzialne i czasem śmiertelne. Ufano im. Żyło się z nimi. Sprowadzano dzieci w ich pobliże. Dziś wiemy. Wiele z tych technologii było nie tylko przestarzałych, były niebezpieczne. Niektóre emitowały promieniowanie, inne zawierały toksyczne metale lub mogły podpalić całe domy. A co najbardziej przerażające, w tamtych czasach uważano je za postęp. W tym filmie cofniemy się do 10 najniebezpieczniejszych urządzeń technologicznych, które kiedyś były całkowicie normalne, a dziś z dobrego powodu zniknęły. Telewizory CRT, lampy kineskopowe. Przez dziesięciolecia telewizory CRT były sercem europejskich salonów. Były duże, ciężkie i uchodziły za symbol nowoczesnego dobrobytu. Jednak za szklaną obudową kryło się niedoceniane zagrożenie. Te telewizory działały na zasadzie lamp kineskopowych, które podczas pracy emitowały niewielkie ilości promieniowania rentgenowskiego. Wczesne modele miały niewystarczające ekranowanie, co narażało użytkowników, często przez lata, na dodatkową ekspozycję na promieniowanie. Dodatkowo sam materiał. Grube szkło zawierało ołów i inne metale ciężkie. W przypadku rozbicia urządzenia mogły uwolnić się toksyczne substancje. Szczególnie niebezpieczna była waga. Telewizory CRT łatwo się przewracały i powodowały poważne obrażenia, zwłaszcza u dzieci. Wraz z pojawieniem się płaskich ekranów urządzenia te powoli znikały z gospodarstw domowych. Dziś z perspektywy czasu są one przestrogą, jak mało wiedziano kiedyś o długoterminowych zagrożeniach. 2. Zegary radowe i świecące wskazówki. Świecące zegary w ciemności uważano kiedyś za cud techniki. Tajemniczy blask wydawał się nieszkodliwy, niemal magiczny. Jednak substancja, która za nim stała, to rad, wysoce radioaktywny i niezwykle niebezpieczny. Nie tylko użytkownicy tych zegarów byli narażeni. Pracownice, które nakładały farbę radową na tarcze, doznały ciężkich obrażeń popromiennych. Wiele z nich zachorowało na raka lub straciło zęby i kości, na długo zanim zagrożenie zostało oficjalnie uznane. Nawet dziesięciolecia później zegary te nadal stanowią zagrożenie. Stare radowe tarcze nadal emitują promieniowanie i mogą być obsługiwane tylko przy zachowaniu specjalnych środków bezpieczeństwa. Dziś używa się bezpiecznych, nieradioaktywnych substancji luminescencyjnych. Stare zegary pozostają jednak ponurym symbolem czasów, gdy innowacje były ważniejsze niż życie ludzkie. 3. Termostaty rtęciowe.
Termostaty rtęciowe długo uchodziły za niezawodne i precyzyjne. Regulowały ogrzewanie w milionach europejskich domów. Jednak o tym, o czym mało kto wiedział, pojedyncze pęknięcie mogło uwolnić niebezpieczne opary rtęci. Rtęć jest silnie toksyczna, uszkadza układ nerwowy, zanieczyszcza glebę i wodę oraz pozostaje w środowisku przez dziesięciolecia. Niewłaściwa utylizacja prowadziła do rozległego zanieczyszczenia środowiska, zwłaszcza w Europie i Ameryce Północnej. Dziś termostaty te są zakazane i zostały zastąpione przez cyfrowe alternatywy. Pozostaje świadomość, że nawet niepozorne urządzenia codziennego użytku mogą wiązać się z ogromnym ryzykiem. 4. Wczesne koce elektryczne. W mroźne europejskie zimy koce elektryczne były prawdziwym błogosławieństwem. Obiecywały ciepło, komfort i lepszy sen. Jednak wiele z tych wczesnych modeli było tykającymi bombami zegarowymi. Technika była prymitywna. Przewody łatwo się przegrzewały, izolacje szybko się starzały, a automatyczne mechanizmy wyłączające po prostu nie istniały. Zwarcie wielokrotnie prowadziło do pożarów, często w środku nocy, gdy użytkownicy spali i nie mieli szansy zareagować. Kolejnym problemem było promieniowanie elektromagnetyczne. Chociaż wówczas nie można było jednoznacznie udowodnić długoterminowych konsekwencji, obawy pozostały. Zwłaszcza osoby starsze używały tych koców przez lata, nie wiedząc, na jakie ryzyko się narażają. Współczesne koce elektryczne są dziś znacznie bezpieczniejsze. Stare modele natomiast przypominają, jak niewiele ochrony oferowały wczesne urządzenia domowe, nawet w tak codziennej sprawie jak sen. 5. Urządzenia domowe zawierające azbest. Azbest przez długi czas uchodził za cudowny materiał, odporny na wysoką temperaturę, trwały i tani. Właśnie dlatego trafił do suszarek, do włosów, żelazek, tosterów i wielu innych urządzeń domowych w całej Europie. Problem był niewidzialny. Kiedy włókna azbestu zostały uwolnione, na przykład przez starzenie się lub uszkodzenie, trafiały do powietrza i były wdychane. Lata, a nawet dziesięciolecia później, osoby dotknięte chorobą rozwijały poważne choroby, takie jak azbestoza lub rak płuc. Szczególnie narażeni byli fryzjerzy, gospodynie domowe i rzemieślnicy, którzy codziennie pracowali z tymi urządzeniami. Nikt ich nie ostrzegał. Nikt nie wiedział lepiej. Dopiero gdy konsekwencji zdrowotnych nie dało się dłużej ukrywać, azbest został zakazany. Urządzenia zniknęły, ale ślady pozostały w ciałach ludzi i w historii techniki. 6. Wczesne urządzenia rentgenowskie i fluoroskopowe.
Technika medyczna miała leczyć, jednak wczesne urządzenia rentgenowskie i fluoroskopowe narażały pacjentów i personel medyczny na ekstremalnie wysokie dawki promieniowania. W pierwszych dziesięcioleciach prawie nie istniały środki ochrony. Lekarze trzymali ręce bezpośrednio w wiązce promieni, pacjenci byli naświetlani przez minuty. Oparzenia, uszkodzenia skóry i długoterminowe choroby nowotworowe nie były rzadkością. Szczególnie tragiczne było to, że urządzenia te uchodziły za rewolucyjne. Ratowały życie, owszem, ale wymagały też swojej ceny. Wielu medyków zapłaciło za to własnym zdrowiem. Dopiero nowoczesne obrazowanie cyfrowe, odzież ochronna i rygorystyczne normy bezpieczeństwa uczyniły tę technologię bezpieczniejszą. Wczesne urządzenia pozostają przestrogą w historii medycyny. 7. Wczesne czujniki dymu z materiałem radioaktywnym. Czujniki dymu miały ratować życie i rzeczywiście robiły to. Jednak pierwsze modele miały ciemną stronę, o której mało kto mówił. Wiele wczesnych czujników dymu zawierało substancje radioaktywne, takie jak Ameryk 241. W normalnym użytkowaniu promieniowanie było uważane za niewielkie, prawie nieszkodliwe. Jednak gdy urządzenie zostało uszkodzone, niewłaściwie zutylizowane lub niewłaściwie otwarte, powstawał realny problem zdrowotny i środowiskowy. Jeszcze groźniejsza była ich zawodność. Niektóre modele ciągle wywoływały fałszywe alarmy, inne zawodziły w decydującym momencie. Baterie trzeba było często wymieniać, konserwacja była skomplikowana, a wiele gospodarstw domowych w pewnym momencie całkowicie ignorowało te urządzenia. Dopiero wraz z nowymi technologiami czujników radioaktywne komponenty zniknęły z czujników dymu. Nowoczesne urządzenia są bardziej precyzyjne, trwalsze i bezpieczniejsze. Wczesne wersje pokazują jednak, że nawet technologia ochronna może stać się zagrożeniem, jeśli bezpieczeństwo nie jest w pełni przemyślane. 8. Lampy błyskowe. Polaroid z magnezem. Aparaty Polaroid kojarzą się z nostalgią, kreatywnością i spontanicznymi wspomnieniami. Jednak ich wczesne systemy błyskowe były dalekie od nieszkodliwości. Lampy błyskowe działały na bazie filamentów magnezowych lub aluminiowych, które w ułamku sekundy osiągały ekstremalnie wysokie temperatury. Niewłaściwe użycie, upadek lub uszkodzona lampa i dochodziło do poparzeń lub eksplozji. Odłamki szkła latały, skóra była raniona, odzież zapalała się. Dodatkowo wiele z tych aparatów nie miało żadnych osłon ochronnych. Użytkownicy często wymieniali lampy błyskowe zaraz po ich użyciu, nie wiedząc, jak gorące jeszcze były. Późniejsze elektroniczne lampy błyskowe uczyniły tę technologię zbędną. Dziś stare lampy błyskowe Polaroid są uważane za niebezpieczne relikty czasów, gdy fascynacja była ważniejsza niż bezpieczeństwo. 9. Wczesne akumulatory.
Akumulatory były kiedyś uważane za przełom. Obiecywały niezależność, oszczędność i technologiczną przyszłość. Jednak wczesne wersje były dalekie od bezpieczeństwa. Wiele z tych akumulatorów składało się z niklu kadmu lub kwasu ołowiowego. Oba są materiałami silnie toksycznymi. Już małe wycieki mogły skazić glebę i wodę. Niewłaściwa utylizacja prowadziła do masowych problemów środowiskowych, zwłaszcza w Europie i Ameryce Północnej. Również w codziennym użytkowaniu były ryzykowne. Przeładowanie często prowadziło do przegrzania, pożarów, a nawet eksplozji. Żywotność była krótka, wydajność niestabilna, a zagrożenie stale obecne. Dopiero nowoczesne technologie litowo-jonowe sprawiły, że akumulatory stały się naprawdę bezpieczne i niezawodne. Stare modele przypominają, że postęp bez kontroli często wymaga wysokiej ceny. 10. Wczesne przenośne grzejniki. Przenośne grzejniki miały dostarczać ciepło tam, gdzie było potrzebne. Jednak wczesne modele były znane z ich niebezpieczeństwa. Nie miały termostatów, automatycznego wyłączania i często słabą izolację. Jeśli urządzenie się przewróciło lub zetknęło się z zasłonami lub meblami, w ciągu sekund wybuchał pożar. Porażenia prądem i zwarcia nie były rzadkością. Wiele z tych grzejników było niestabilnych i łatwo się przewracało. Użytkownicy musieli być stale czujni. Chwila nieuwagi mogła wystarczyć, aby zagrozić całemu domostwu. Współczesne grzejniki są dziś wyposażone w czujniki, systemy wyłączania i stabilne podstawy. Wczesne wersje pokazują jednak wyraźnie, jak niebezpieczna może być wygoda, gdy brakuje bezpieczeństwa. Te urządzenia nie były marginalnymi zjawiskami. Stały w salonach, sypialniach, kuchniach i gabinetach lekarskich. Były używane codziennie. Ufano im, często nawet je kochano. Pokazują nam jednak niewygodną prawdę. Postęp technologiczny przez długi czas był eksperymentem, a ludzie byli jego uczestnikami. Dziś korzystamy z bardziej rygorystycznych norm bezpieczeństwa, lepszych materiałów i głębszego zrozumienia ryzyka. Ale spojrzenie wstecz przypomina nam, aby pozostać czujnymi. Ponieważ każda nowa technologia niesie ze sobą nie tylko nadzieję, ale także odpowiedzialność.